Autowyrozumiałość, czyli co? Mamy być wyrozumiały dla innych uczestników ruchu, kiedy prowadzę samochód? Działaj, inspirujsię, myślPOZYTywnie, zmieniajsiebie i świat. Myśli pozytywne. Nazywam się Mateusz Gwóźdź i zapraszam Cię do mojego podcastu. To na pewno też, ale nie na tym dzisiaj chciałbym się skupić. Do dzisiejszego odcinka natchnęła mnie lektura, a w zasadzie wysłuchanie książki Miłosza Brzezińskiego Wy wszyscy moi ja, którą oczywiście bardzo polecam. I on w tej książce wspomina właśnie o autowyrozumiałości jako fundamencie takiego rozwoju osobistego. Może tak najlepiej byłoby to określić. No dobrze, to w takim razie czym jest autowyrozumiałość? Jest to miłość do siebie. Hmm, kocham się? Ale czy to już nie jest narcyzm? No właśnie nie o taką miłość chodzi. Bo gdy ta miłość jest podtrzymywana na odpowiednim poziomie, to jest świetnym fundamentem wytrwałości i motywacji. Czym jest autowyrozumiałość tak na chłopski rozum? Bo to, że miłość to, no dobra, to jest takie stwierdzenie bardzo ogólne i ciężko nam mówić o miłości do siebie zwykle. Autowyrozumiałość wyraża się między innymi w tym, żeby nie być zbyt surowym krytykiem dla siebie. No ja wiem, że bardzo często nasi rodzice wymagali od nas bardzo dużo i stąd też włącza nam się surowy krytyk. Ale jeśli jesteśmy zbyt surowi dla siebie, czyni nas to, no właśnie, lepszym człowiekiem? Właśnie na odwrót, wręcz przeciwnie. Prowadzi to do zagubienia poczucia bezpieczeństwa, do zagubienia odwagi, a w końcu do frustracji, którą najczęściej wylewamy na najbliższych. Nie chodzi też o bycie takim bezkrytycznym dla siebie, bo to z kolei prowadzi do egocentryzmu, narcyzmu właśnie, a w konsekwencji do poczucia wyższości względem innych. Po prostu chodzi o zachowanie złotego środka, o czym ja też tutaj niejednokrotnie mówię. Chodzi tylko o to, żeby być wyrozumiałym względem siebie. Często potrafimy być wyrozumiali względem innych, ale względem siebie to już nie do końca. Chodzi o to, żeby być dla siebie wyrozumiałym tak, jak byłby wyrozumiałym dla nas nasz przyjaciel bądź jakaś osoba, która jest nam życzliwa. Badania pokazują, że osoby mające tę umiejętność szybciej wstają na nogi po stresie i szybciej się uczą.
Bardzo spodobało mi się powiedzenie zasłyszane właśnie w tej książce. Zrób coś dla siebie, a wtedy siebie zrobi coś dla ciebie. Zwróć uwagę, że w myśleniu o sobie samym pomaga nam dodanie innej perspektywy, tak jakbyśmy chcieli spojrzeć na nas oczami innej osoby. O perspektywie też już coś niecoś wspominaliśmy. Tak więc spróbuj spojrzeć i potraktować siebie jako inną osobę, jako inny, odrębny byt i bądź bardziej wyrozumiałym, wyrozumiałą. W tym może pomóc Ci pewne ćwiczenie, do którego Cię zapraszam. Weź białą kartkę i napisz na niej słowo ja. Wokół napisz wszystkie rzeczy, które niekoniecznie Ci się udały, które Twoim zdaniem są złe, jakieś Twoje nawyki, coś, co chciałbyś zmienić, chciałabyś zmienić. Jak już to zrobisz, pomyśl, że ta kartka to właśnie Twój przyjaciel, Twoja przyjaciółka. Weź odrębną kartkę i napisz na tej kartce, co byś polecił, co byś powiedział, powiedziała właśnie swojemu przyjacielowi czy swojemu znajomemu. Bardzo jestem ciekawy, do jakich wniosków dojdziesz. Możesz podzielić się nimi pod tym odcinkiem podcastu. Życzę Ci, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, bądźmy dla siebie wyrozumiali i gdy coś Ci nie wychodzi, po prostu przebacz sobie. Pozytywnego tygodnia. MyślPOZYTywnie, działaj, inspirujsię, zmieniajsiebie, zmieniajświat. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zaobserwuj mój podcast tak, aby żaden następny odcinek Cię nie ominął. Możesz zabrać mnie na wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka bądź na mojej stronie internetowej myśli pozytywne kropka p l. Masz pytanie? Chcesz się czymś podzielić? Napisz do mnie na Instagramie czy Facebooku. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia już niebawem. Cześć!